Dziesięciolecie świętował w piątek zespół Ocean Życia z Suwałk. Mowa o wokalnej grupie seniorów, która koncertuje na imprezach plenerowych, dożynkach, festiwalach w Suwałkach, ale także innych polskich miastach i za granicą. W swoim repertuarze zespół posiada piosenki popularne, ludowe, biesiadne, patriotyczne, wojskowe i okolicznościowe. Za swoje występy zespół otrzymał wiele podziękowań i dyplomów, a w dwa tysiące siedemnastym roku odebrał nagrodę Miasta Suwałki w dziedzinie kultury. W sumie grupa ma na koncie około dwustu koncertów. Pomysłodawczynią i założycielką zespołu jest Jadwiga Sowulewska, obecnie prezes Stowarzyszenia Seniorzy z Pasją Horyzont i menadżer zespołu.
No rzeczywiście tak mówią, że to moje dziecko i, i takich traktuję po prostu yy, tak jak kwoka <laughs> nad nimi, opiekuję się nimi i stwarzam warunki, żeby w miarę mogli funkcjonować. I co myślę, no jesteśmy wszyscy zadowoleni, oni też, bo tak by siedzieli w domu, a tak mają możliwość, spotykamy się, wyjeżdżamy na różnego rodzaju koncerty, jesteśmy zapraszani nie tylko tutaj w Suwałkach, ale w wielu wypadkach poza Suwałkami.
Całe życie było marzenie takie, żeby należeć do takiego zespołu. Pracowałam i nie miałam okazji, żeby śpiewać. I dopiero jak na emeryturę poszłam, wtedy dopiero mogłam swoje marzenia zrealizować. Właśnie w Oceanie Życia, w Diamencie, jak w zespole tanecznym. I bardzo się cieszę, że mam tyle znajomych, tyle koleżanek, kolegów, szczerych, dobrych. Jesteśmy wielką rodziną.
Z okazji jubileuszu zespół dał koncert w Państwowej Szkole Muzycznej pierwszego i drugiego stopnia w Suwałkach. Na uroczystość przybyły zaprzyjaźnione grupy: Pogoda Rodaków z Niemenczyna na Litwie, Pojezierze z Ełku, Oleckie Echo, Melodia z Augustowa, Wspomnienie Rodaków z Rostynian na Litwie czy zespół Lira z Wydmin. Z życzeniami pojawiły się między innymi władze Suwałk na czele z prezydentem miasta Czesławem Renkiewiczem.
Cieszyć się należy, że seniorzy organizują sobie życie, że realizują swoje pasje, że rozwijają swoje również talenty. No tylko pogratulować, że, że mamy tak aktywne starsze nasze społeczeństwo i to jest fajnie, że nie siedzą w czterech kątach w swoich domach, tylko wychodzą, pokazują się na różnych scenach, wyjeżdżają, wiem, że z koncertami do innych miast i o to chodzi.